Witam chłopy serdecznie. Dzisiaj wrzucę tutaj trening mieszany, bo byłem dzisiaj na siłowni tam w mieście, ale oczywiście zagadałem się i nagrywałem jeszcze tam jeden materiał i nie nagrałem całego treningu, a dzisiaj robiłem barczewo. Robiłem barczewo i nagrałem w sumie tylko dwa ćwiczenia na barczewo, a ogólnie były trzy. I co chciałem powiedzieć? Miałem dzisiaj iść na MMA, ale mam naciągniętą łydkę, więc sobie dzisiaj robię worek u siebie tu w piwnicy. Także połączę taką kompilację, zrobię treningu. Pierwsze wleci trening tam barków, a potem pokażę troszkę tutaj ćwiczeń, które wykonam dzisiaj tutaj w piwnicy, związanych z boksem. Także zapraszam i żebyście mi tutaj byli.
Też osobiście wolę tą suwnicę, bo jak tu najebiesz ciężar, to masz...
No zapomniałem się przywitać, także witam wszystkich serdecznie na Denerzu Dziennym. Dzisiaj w planach jest barki, tak zwane barczewo. O! No, teraz to już tak chyba muszę dobrać. Tylny akton barków. Dzisiaj w planach same barki. Ze 3-4 ćwiczonka.
I to będzie na tyle. Pamiętajcie, żeby wbijać na sklep SFD. Tam macie 10% rabatu z kodem Skrzypas. Sklep Furia macie 7% rabatu z kodem Skrzypas. No i oczywiście zapraszam Was do mnie na sklep skrzypastubeshop.pl, bo są nowości co niemiara. A tutaj macie sklepik firmowy SFD. Wpiszcie hashtag SFD Wałcz i tu jest sklep. Także zapraszam też do siłowni Athletic Gym and Fitness w Wałczu. Tutaj można mnie spotkać 2-3 razy w tygodniu między godziną 11 a 12 rano zawsze tutaj urzęduję sobie, ale dni to sobie po prostu wybieram niezależnie, nie to, że jestem poniedziałek, czasami jestem wtorek, czasami jestem środa, czasami jestem piątek, różnie, ale 2-3 razy w tygodniu tu jestem zawsze od godziny między 11 a 12, tak do wpół do drugiej max. Także zapraszam na trening, na pogadanki między seriami, także lecimy dalej. Jak widzicie, wznosy kolan na brzuszek i lecimy jeszcze dalej z wyciskaniem. Zobaczcie, to fajny sklep taki jest SFD. Wszystko jest. Zobaczcie, cała gama produktów. No, tam siedzi Barbara, szefowa z dzieckiem. No, tu macie sklep SFD Wałcz. Także wbijajcie. Siema. Na trening, do sklepu, po odżywki, po białczewo, po kreatynę, po witaminy. Dobra, my lecimy dalej z tonażem. Także chłopy, ja już jadę sobie trzecią seryjkę, trzecią rundkę, po 3 minutki.
I tak na luźno sobie. 8 rundek. Dzisiaj robiłem barki. Także czuć trochę barki. 8 rundek zrobię. Potem jeszcze walka z cieniem wleci sobie. Chyba już bez, albo z hantelkami, albo bez, zobaczę jeszcze. Ze 3 rundki. Dobra, jadę <clears throat> ósmą rundę ostatnią. Minutka przerwy. Między rundkami. Tu będę musiał patrzeć, bo nie mam stopera włączonego. Dobra, lecimy.
No i akurat 3 minutki. 8 rundek. Żeby pozamiatać. 8 rundek po 3 minutki. Minutka przerwy między rundami. Teraz jeszcze sobie zrobię walkę z cieniem. Z hantelkami chyba sobie zrobię. I może wyrzuty gumy. Zaraz zobaczę. Dobra, tymczasem. Teraz lecimy drugie ćwiczenie. Jest to walka z cieniem, z hantelkami. Ja powiem Wam tak, że dzisiaj robiłem barki na siłowni. Teraz zrobiłem 8 rundek worka. Jadę drugą serię z hantelkami. One mają 2,3 kg i powiem Wam, że barki siadają, nie? Po prostu puchną, jest ból niesamowity. Także trzeba co chwilę te ręce opuszczać, bo no nie da rady robić. Ale tak właśnie trzeba przepalać barki. Lecimy. Po prostu proste kombinacje. Proste ciosy, nie? A jak ręce bolą, opadają, to sobie po prostu robimy bujankę. Ręce chwilę odpoczną, bujamy się niby, że robimy uciekamy od ciosów przeciwnika. I proste kombinacje.
Sobie manewrujemy, cyk, lewy, lewy, prawy, lewy hak. Pamiętajmy właśnie o pracy nóg, nie? Chodzimy sobie, nie stoimy w miejscu, przemieszczamy się, łapiemy tlen. Pamiętajmy, że jak bijemy sierpa, to ze skrętem, nie? Lewy, prawy, sierp ze skrętem. I sobie tak pracujemy. 3 minutki, 3 rundki po 3 minutki. Minutka przerwy. I ostatnie, dwie rundki zrobiłem, jeszcze jedna, potem jeszcze coś sobie zrobię. Jakieś gumy może coś, zobaczymy. I ostatnie ćwiczenie, ostatnia seria, trzecia, wypychanie gumy. Jest tak. Ja to ogólnie sobie robię po to, żeby gdzieś utrwalać tą może siłę ciosu, może dzięki temu. Ogólnie nie sprawdzałem, intuicyjnie robię te ćwiczenie z gumą, takie wypychania szybkie. Po prostu może te ręce potem gdzieś będą szybciej pracować. Nie? Zawsze cegiełka do cegiełki. Myślę, że nawet jeżeli te ćwiczenie nie ma takiego zastosowania, jak myślę, to na pewno krzywdy mi nie robi. Bo to jest ćwiczenie ogólnie dobre nawet na rozgrzewkę. A ja to mówię, ja sobie tą gumę wypycham, bo dzięki temu może te ręce gdzieś będą mobilniejsze, szybsze.
Ogólnie trener od zapasów widział to ćwiczenie i mi powiedział, że okej, nie? Że mogę sobie robić takie ćwiczonka. O, już te barki są spompowane niesamowicie. Lewa ręka lepiej idzie. Ten prawy bark trochę mi doskwiera. Czuję na nim takie napięcie. Dobra, rozciąganko. Rozciąganko, sprzątanko. O. Cyk. Ławeczka. W brzuszku. Może być. Tutaj. Dobra, ja będę kończył, jeszcze jedną serię zrobię. Zapraszam wszystkich na sklep SFD. Z kodem SKRZYPAS macie 10% rabatu. Zapraszam Was też na sklep Furii. Z kodem SKRZYPAS tam macie 7% rabatu i oczywiście zapraszam Was na mój sklep skrzypastubeshop.pl, bo są nowości, nowe wzory, nowe hasła, jest moc, musi być siła. Także wbijajcie, obczajcie i żebyście mi tam byli. Pozdro.